Ale proszę Państwa, to Polska mówi tak dla C P K. Chciałam Państwu powiedzieć, chciałam Państwu powiedzieć, że głęboko wierzę w to, że musimy rozmawiać ponad podziałami. Musimy szukać dialogu, musimy szukać rozwiązań w tych kluczowych sprawach dla Polski. Dzisiaj tutaj w Kaliszu widziałam taki transparent: Kalisz mówi tak dla C P K. Ale proszę Państwa, to Polska mówi tak dla C P K. Polacy mówią tak dla C P K. I my wiemy, czego chcemy. Chcemy Polski ambitnej, Polski, która się rozwija, Polski, która jest bogata i w której dobrze się żyje. To może zapewnić ten projekt Centralnego Portu Komunikacyjnego i to jest projekt, w którym nie tylko lotnisko ma znaczenie, ale przede wszystkim sieć linii kolejowych. Tak dla C P K, tak dla rozwoju, tak dla Polski.
Subskrybuj po więcej.